Jak sprzedać kurs bez społeczności? Chociaż może Ci się teraz to wydawać niemożliwe, zaraz pokażę Ci, jak to zrobić w czterech prostych krokach i bez użycia reklam. Dowiesz się, jak przyciągać ludzi nawet bez zasięgów, jak zbudować ofertę kursu, który na pewno się sprzeda oraz jak zebrać listę kupujących od zera, a następnie zamienić to w dochodowy, jednoosobowy biznes online. Ja jestem Arek i pomogłem moim klientom wygenerować ponad milion złotych ze sprzedaży mentoringów oraz produktów cyfrowych. Dlaczego brak społeczności jest Twoją ogromną przewagą i jak ją wykorzystać? Być może właśnie jesteś w takim miejscu, że masz wiedzę, masz doświadczenie, ale zero zasięgów, nie masz subskrybentów i na starcie czujesz się zniechęcony, bo słyszałeś już setki razy, że trzeba mieć społeczność, żeby zacząć sprzedawać. Albo co gorsza, wydałeś już sporo pieniędzy na reklamy, a twój produkt się nie sprzedał tak, jakbyś tego chciał. Zaraz to naprawimy. Dlaczego brak społeczności może być ogromną przewagą? Zobacz. Gdy jesteś znany i ludzie ci ufają, to masz takich wyznawców marki, można powiedzieć. I sprzedaż nowego produktu może zrobić bardzo fajny wynik na początku. A później tak zwany zimny ruch, czyli obcy ludzie niechętnie będą kupowali. Oczywiście marketing polega na tym, aby budować ciepły ruch, z zimnego ocieplać ich i pozyskiwać nowe osoby. Ale może być tak, że twój produkt jest źle komunikowany, a pierwsze sukcesy wynikają z ogromnego zaufania tego właśnie wąskiego grona osób wokół ciebie. Dzieje się tak dlatego, że najbardziej zaangażowani widzowie czy klienci kupią twój produkt nawet w ciemno, bo mają do ciebie zaufanie. Pytanie, czy ten produkt ma szansę przebić się szerzej do zimnego rynku? Dlatego na przykład jeden z amerykańskich przedsiębiorców, podcasterów, Sam Parr, sprzedał firmie HubSpot za dwadzieścia siedem milionów dolarów projekt The Hustle. Tam był newsletter i jeszcze kilka projektów połączonych. A teraz wyobraź sobie, gdy odpala nowy produkt, to rozmawia z obcymi osobami. Nie publikuje posta na swoim Twitterze, gdzie ma trzysta dwadzieścia pięć tysięcy osób, czy na kanale YouTube, gdzie śledzi ich prawie siedemset tysięcy subów. Dlaczego? Aby uniknąć zakupu tego przez lubiących go ludzi. Gdy chcesz stworzyć projekt, zwłaszcza w innej niszy niż w której działasz, warto zwalidować pomysł na zimnym ruchu. Nie chcesz pytać rodziców, partnera, czy mój pomysł na biznes jest idealny. Swoją drogą w tym temacie polecam Ci książkę Mom's Test, która właśnie opisuje taki proces badania potrzeb przy budowie produktów. Więc jak widzisz, każdy kij ma dwa końce. A zaraz poznasz strategie, które wykorzystują ogromne korporacje, która uchroni Cię przed stratami tysięcy złotych i miesięcy pracy. A w kroku trzecim wykorzystamy metody stand-uperów, które zagwarantują Ci, że Twój produkt będzie dochodowy. I tak jak komicy sprzedają całe stadiony, tak Ty będziesz mógł zapełnić swoje listy klientami. Więc jak zatem przyciągnąć ludzi bez zasięgów?
Weźmy tutaj przykład z ogromnych firm, które mają milionowe budżety na badania i testy, a jednak robią coś bardzo dziwnego, ale dziwnego tylko na pierwszy rzut oka. Przykładowo Żabka. Gdy wprowadzali nowy produkt, subskrypcję do swojej oferty, to wprowadzali go do kilku, bodajże kilkunastu sklepów i testowali, jak reagują klienci, czy produkt się sprzedaje. Drugi przykład, Pizza Hut. Testowała jakiś czas temu lody, które można było sobie w lokalu samemu zrobić, bez limitu przygotowywać. Zakładam, że sprawdzali, czy klienci to kupują, jaką mają marżę, jak, czy im się to opłaca, czy na tym zarabiają. I my zrobimy dokładnie to samo. Oto jak. To tutaj ludzie popełniają najwięcej błędów. Zaczynają tworzyć kursy, webinary, zanim dokładnie wiedzą komu i w czym chcą pomóc. Nie możemy sobie pozwolić na palenie wielu tygodni czy miesięcy pracy i wydawanie tysięcy złotych. Dlatego zanim nie będziemy wiedzieli, że są klienci gotowi kupić nasz produkt, musimy zacząć od jednej rzeczy. Na start określmy dla swojego kursu lub mentoringu po pierwsze idealnego klienta. Następnie określ, jaki problem pomagasz mu rozwiązać i sposób, metodę, w jaki mu dowieziesz ten efekt końcowy. I wbrew temu, co mówi większość osób, ja nie lubię mówić, że pomagam lekarzom, jeżeli to nie jest stricte produkt dla lekarzy. Bo takim sposobem bardzo zawężasz sobie grupę docelową. Jeżeli na przykład uczysz haftu, to mówiąc, że pomagasz świeżo upieczonym mamom nauczyć się haftu, żeby się zrelaksowały, kurczę, równie dobrze pani prezes z banku może być zmęczona po pracy i chcieć się po prostu odprężyć, zrelaksować. Jeżeli ja na przykład mm, pomagam tworzyć i sprzedawać produkty cyfrowe, to nie do końca na start w moim marketingu jest ważne, aby mówić komu. Większość kursów jest od poziomu początkującego, od zera do poziomu zaawansowanego. Dopiero później, jako kolejny produkt, tworzymy kursy od poziomu zaawansowanego do profesjonalisty, bo po prostu ludzi początkujących jest dużo więcej. A jeżeli w drugim lub trzecim kroku, którym zaraz yy, przejdziemy, odkryjesz, że masz grupę klientów, którzy są w stanie więcej zapłacić, albo jest ich trzy razy więcej, albo produkt jest dostosowany tylko do tej grupy, to wtedy ma to sens mówić, że pomagasz tylko na przykład lekarzom. Ale warto mieć z tyłu głowy, że jest to głównie dla siebie, wewnętrznie. Gdzie my chcemy dotrzeć z naszym produktem, do jakiej grupy klientów. Ok. Jak zbudować agendę programu, który na pewno się sprzeda? Teraz pokażę Ci, jak znaleźć ludzi i zbudować agendę Twojego programu. Najważniejszy etap Twoich działań, czyli zbudowanie takiej oferty produktu, której klienci nie będą w stanie się oprzeć. I tutaj leży tak naprawdę sekret tych najbardziej dochodowych produktów cyfrowych. Zobacz, najbardziej optymalny proces to wtedy, jest wtedy, gdy robisz research, czyli szukasz rozwiązań i budujesz agendę tego produktu w jednym czasie.
I sprawdzasz tą swoją hipotezę, czy to, komu chcesz pomóc, w jaki sposób jest tym, czego ci ludzie naprawdę chcą. Wtedy zaczynasz tworzyć agendę i dostosowujesz ją na żywo, rozmawiając z tymi ludźmi, słuchając, co oni mówią. Teraz na podstawie twojego doświadczenia i wiedzy, którą masz od tych ludzi, tworzysz agendę, która zrealizuje cele i pozwoli zdobyć marzenia, można powiedzieć, zrealizować, osiągnąć ten wymarzony efekt, cel twoich klientów. I w jaki sposób te informacje uzyskać, czego ci ludzie chcą? Utwórz link po prostu do umówienia rozmowy i zapraszaj potencjalnych klientów na takie konsultacje. Możesz zacząć na początku od bezpłatnych. A jakie pytania im zadawać? Możesz zapytać na przykład, jakie mają największe wyzwania i frustracje związane z daną rzeczą. Jak ci odpowiedzą, warto, żebyś doprecyzowywał, czyli dlaczego? A możesz mi doprecyzować, a co masz na myśli? Kolejnym fajnym pytaniem jest na przykład, z czym masz obecnie największy problem w tym temacie? Czego się obawiasz? Jakie tutaj przeszkody widzisz? I podczas takich spotkań pytasz ich też, czy chcą informacje, gdy odpalisz taki produkt. I zbierasz od nich mail, imię czy telefon. Jeżeli są dobrym takim matchem dla ciebie, że są potencjalnym klientem, to zapytaj ich, czy możesz do nich wrócić, gdy będziesz miał stworzony produkt. To gwarantuje ci wysokie konwersje. I to jest właśnie budowanie listy kontaktów, najważniejszego zasobu biznesu online. Wystarczy ci do tego zwykły Excel, arkusz Google i tyle. A skąd pozyskać tych ludzi? Przykładowo ankiety w grupach na Facebooku. Yy, udzielanie się w grupach na Facebooku. Gdy jesteś aktywny, ludzie zaczną do ciebie się odzywać. Dyskusje, czy na LinkedInie, czy na Facebooku, ankiety w tych grupach na Facebooku, to jest złota yy, też zasada. Czy ankiety do listy mailowej, jeżeli taką posiadasz. To nie wymaga od ciebie postowania setek rolek, czy tworzenia ogromnej ilości kontentu, ale pozwoli ci to stworzyć najlepszy kurs, jaki możesz obecnie zrobić, bo wykonałeś pracę. Jeżeli jesteś w miejscu teraz, gdzie wiesz, że masz wiedzę i doświadczenie, które chcesz się dzielić i pomagać ludziom, to kliknij link w opisie tego filmu, umów się ze mną na rozmowę i porozmawiamy, jak mogę Cię najlepiej w tym wesprzeć. A wracając, teraz, gdy już wiesz, komu i w jaki sposób chcesz pomóc, jaki efekt im pomagasz uzyskać, bo wiesz, na czym im zależy, zwalidowałeś to z klientami, słuchałeś ich, to jest jedna ważna rzecz. Nie popełniaj tego błędu. Nie przywiązuj się do pierwotnego planu. Ja to kiedyś zrobiłem i to był dramat. Czyli jeżeli myślałeś, że idealnymi twoimi klientami będą faceci osiemnaście dwadzieścia pięć lat, a okazuje się, że twojego produktu potrzebują faceci dwadzieścia pięć czterdzieści cztery, albo kupują go kobiety dla facetów, to właśnie po to robisz ten research i dostosowujesz agendę i komunikację tego produktu, żeby sprzedawać tym osobom, które tego potrzebują i które go chcą. Pamiętaj, że łatwiej jest dostosować produkt do rynku, niż próbować zmieniać rynek. A jak wykorzystać metodę stand-uperów, dzięki której twój produkt będzie pomagał ludziom, będą go kochać i tak naprawdę stanie się maszynką do robienia pieniędzy? Wiesz, jak znani stand-uperzy wyprzedają całe stadiony?
Właśnie tak. Jeżdżą przez kilka miesięcy, siedem, osiem, nie wiem, różnie to, yy, to wygląda, po małych klubach, pubach, restauracjach i testując swój materiał na małej ilości osób. Jakie żarty wchodzą, które nie. Trwa to kilka miesięcy. Korekta tekstów, szlify. A później bum, sprzedają osiem tysięcy wejściówek, wyprzedają stadiony, wyprzedają całą trasę na pięćdziesiąt tysięcy miejsc. Tu nie ma przypadku. I tak samo jest w przypadku produktów online, które zarabiają setki tysięcy i miliony złotych. Teraz właśnie, gdy masz zwalidowany pomysł, masz obietnicę transformacji, czyli jaki efekt pomagasz uzyskać, masz listę kontaktów z rozmów z twoimi klientami, wracasz do tych ludzi, z którymi rozmawiałeś i współpracowałeś i nie budujesz kursu, nie tworzysz, nie robisz nawet webinaru. Oferujesz im dołączenie do płatnych warsztatów. Robisz po prostu prezentację, tak jak do szkoły i tydzień w tydzień na przykład robisz z nimi live. I słuchasz ich pytań, wątpliwości, feedbacku i poprawiasz twój materiał. Tak jak ci stand-uperzy, poprawiasz twój produkt. Ludzie nie chcą siedzieć i oglądać wielogodzinnych kursów. Oni chcą osiągnąć cel, który im teraz pokazujesz. Oni chcą zrzucić kilogramy, przebiec maraton, sprzedać kurs, zarobić milion złotych, zdobyć sto tysięcy obserwujących. Jeżeli te wszystkie poprzednie kroki zrobisz poprawnie, to tak naprawdę później zostaje krok czwarty. Czyli musisz zbudować machinę do ludzi, którzy są idealnymi klientami, z którymi rozmawiałeś i złożyć im ofertę. I to działa właśnie w taki sam sposób i dokładnie tak, gdy budujemy społeczność od zera. Poprzednie kroki gwarantują sukces, bo wiesz, że są gotowi ludzie zapłacić za twoje rozwiązanie i mówisz ich językiem, poruszasz problemy, które ich dotyczą, to co ich boli. Ale zanim zrobisz pierwszy krok, zobacz tylko to wideo tutaj, gdzie mówię, jak konkretnie ustawić system do umawiania rozmów.